Temperatura na dworze spada, rozpoczął się sezon grzewczy. Jest to okres, w którym Państwowa Straż Pożarna otrzymuje dużo zgłoszeń dotyczących zatrucia tlenkiem węgla. Źródłem tlenku węgla w mieszkaniach bądź domach mogą być piecyki gazowe, ogrzewacze wody, kominki. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób możemy ustrzec się od zatrucia tlenkiem węgla, podstawą jest należyte utrzymanie urządzeń technicznych, które służą do ogrzewania wody bądź ogrzewania naszych mieszkań. Są to regularne przeglądy instalacji wentylacyjnych i dymowych oraz zastosowanie w mieszkaniach i w pomieszczeniach szczególnie na to narażonych czujek tlenku węgla.